Mówię, muszę do każdej miejscówki teraz lecieć. Szukać tego ukrywacza pospolitego. Najgorsze są te loadingi, oni mogli je poprawić faktycznie. Bo to jednak PS5. O! What? You are scared me. Oh, you are that kid again. Ugh, they finally let me out, you know. It's not like I escaped or anything like that. Well, gotta go. O, widziałem go. Tyry, ty, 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 tyry, ty. Rozumiem, że on tam pobiegł, ale zobaczmy, czy czegoś tutaj nie ma. Chyba nie. O. Hey, I've been waiting for you. Do you want to race me? Chciałem właśnie powiedzieć, że wydawało mi się, że będziemy się z nim ścigać. How about it? I hid a treasure at the top of the watchtower. Up ahead. Well, start from the bottom of the watchtower and whoever gets to the top first wins. If you win, I will give you my treasure. Sounds like fun, right? Just you and me, kid. Aren't you ready? Ready, set, go! Tylko potrzebuję grab hooka do tego. Teoretycznie. Możesz sam nie iść do niego? Halo. Get... Dobra. Co to w ogóle za skok był? Tutaj, jo? Ez. Phew, wow, you are really fast. All right, I lost, so the treasure is yours. Hech, I had a good time, bye. Silver powder! Ready, set, go. Achievements. Dlaczego jest silver powder? Nie wiem, ale mam barona. O, to jest to samo, co dają mi te. Faktycznie to samo, co dają mi piórka.
Szkoda, że nie można anulować sobie tego spadochronu. W sensie, żeby się wyłączył, nie wywalając go całkowicie. Wait, ja chciałem pójść w jedno miejsce, a teraz idę w inne miejsce niż chciałem. Ale chyba tędy będę mógł tam dolecieć. Jeśli to jest przejście dwustronne. Tutaj. No tu powinien być gdzieś boss. Brama na bossa. Tu. Jest brama dwustronna. Wtedy stąd wyleciałem, bo poleciałem z motylkami dalej. Albo nie. Dobra, to nie jest ta miejscówka, o której myślałem. W ogóle nowa muzyczka. Przez to, że tu się pozmieniało. No coś się pozmieniało w środku? Gdzieś? Nurkować jeszcze nie potrafię, a pewnie będzie trzeba. Do wioski mogę polecieć. Dobrze mi idzie. Ptaszków już nie ma tutaj. A z jakiegoś powodu są te jajka dalej. I tu są pozamieniani już w ludzi. Myszy. Z myszy w ludzi. Hey, how's it going? What do you think? Pretty attractive, huh? It's all thanks to you, Tomba. That fruit juice, okay. Yeah, you did it! The forest is safe again, thanks to you. Here we like to give you something for all your hard work. Charity Wings. This is for crushing all of fruits of death. And this is for getting rid of the monsters. Now the flowers will be able to bear fruit again. Super, dostałem coś, co jest już useless dla mnie. Od kiedy mam barona.
Thank to you, we're back to you, our original bodies. Thanks a lot. Thanks a lot. What? What? Sniff, sniff. What? Czy on się nie do końca chyba zmienił? The house, a no właśnie. Oh, welcome back. Pink is somewhere really hot. Green is the mansion on the lake. Red is awaiting a miracle. The Red Fortune. Nie wiem, co to jest za misja w ogóle i za co, ale okej. Nie mam pojęcia, co tu się odwala, ale okej, robię misje kolejne. Hi, Tomba. You always have so much energy. Take care. Thank you. I can hardly believe it's true you really defeat the evil pigs. A to było zakończone zadanie przecież. So, were you able to find any cheese? A, no ja mam mu oddać 10 cheese'ów. What do the evil pigs look like? Aren't they really, really scary? Ah, okay. Have you met the fortune teller? Teller's friendly? Yet? I'm just thinking. It takes healing mushrooms to take away the effect of chuckling and weeping mushrooms, right? Then if you happen to have eat others kind, I like suspicious mushrooms and get paranoid. What should I take to get well? I remember there's a lot of weird mushrooms around there. There is got to be some safe kind. To już przypadek. Ale świniaki ja mam wybite chyba. Think of us every now and then. Okej. Dobra, to już było. You found a key? Oh, that. Sure, you go ahead and take it. It should open. A, to też było. Teraz nie mogę nad nimi przeskoczyć. No brakuje mi tylko tego flowerowego światu. No. Halo, nie, o. Nie mogę zeskoczyć. A ten drugi co mi powie? Thank you very much. No problem.
No, go zabiłem. Green is the mansion on the lake. Wait. Red is awaiting a miracle. A ja mam blue. Tylko. Do zrobienia. No. To nie? No mam blue. Spoko. Najgorsze jest to, że ja powinienem wszędzie teraz pójść sobie, żeby poszukać tego hide and seekowego gościa. Nie używając internetu. Jakoś specjalnie. Znaczy, jakoś specjalnie, w ogóle nie używając internetu. Bez jakoś specjalnie. Mówię, gdyby nie te loadingi, to by było dużo milej. Bo tutaj wchodząc do każdych drzwi, trochę się czeka na nich. O, ktoś nowy! La, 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 la! Uch, I wasn't singing. Oh, yes. I definitely made it too easy this time. See ya. That basket of food you saw my father, didn't you? Thanks for bring it to me. But I'm not hungry, so here you can have it. If you like, you can have this too. It's not something special or anything. Bye. Cheese! Take out! No i mam. Miło, odnalazłem ją wszędzie już gdzieś dało. Skakała sobie i mam 8 teraz, ja? Czy jeszcze dwa? Sery. Tak, jeszcze dwa. Jego skrzynia. Jeszcze dwa klucze potrzebuję. I faktycznie pewnie 10-tysięczno i milionowy dziadek. O. What kind of thieves has his own house stolen? Co?
A, to jest tu. Dobra, myślałem, że to było to na dole. Na dole była skrzynka. Tu nie było wejścia, w sensie jak się wchodziło, to wychodziło się po prostu z itemem, więc nie ma co. O! I skrzynia. Hey there, long time no see. Ugh, what was your name again? Nie wiem, kto to jest. What? This is the first time we met? A, dobra, dlatego nie wiem. Sure, well, anyway, what did you come to see me for? My treasure? <laughs> Ha ha ha! Don't worry, I gave that to my right hand man. Can't trust anyone else. Dobra, użyjmy tutaj grzybka. Czyli to. W ogóle, jutro wleci dopiero pierwszy odcinek z Tomby. A mam już ich chyba... A, dobra, mam zły grzybek. A mam już chyba ich z 15 zrobionych. I dopiero pierwszy jutro wleci. Znaczy, na 15 mam materiału. Bo mam zmontowany chyba 7? Dobra, tu nic nie ma. To usuńmy efekt. Tak więc ciekawie. Pełno miniaturek jeszcze nie mam. Grafik mam dziś dopiero je zrobić. Tak samo jak inne. Żebym mógł sobie po prostu, znaczy w końcu, jeżeli po prostu powrzucać filmy. Mam nadzieję, że się wyrobi z dzisiaj z tą Tombą. Tu jest ta platforma. Jeszcze to z kluczem zobaczymy. O! There you are! Here, this is for helping us. No mamy już fulla. To jest mech bardzo. Mogliby zrobić cokolwiek za to. Nie wiem, punkty jakby się dostawało. Nie zastanawia ta brama. Ale kim jest tamtego right hand? Pytanie.
Ale warto tutaj zwiedzać wszystko w takim razie, skoro nowi się pojawili. O! Hey, how are you? Thanks for getting the evil pig that cast a spell here. O, u góry była skrzynka chyba, tylko tyle. Tu jest. Czy nie? Nie, chyba tylko tyle. Ale są nowi tutaj ludzie, więc warto posprawdzać sobie te wszystkie drzwi. Faktycznie. Tutaj widać nowe skrzynki. Na razie nic przydatnego w tych skrzynkach nie było. No ale może któreś będzie. Albo jakiś nowy quest. No w tych drzwiach wiem, że nic nie było. W sensie to nie było wejście, tylko zebranie itemu i wyjście od razu. Więc tam nie ma co nawet lecieć. Ale wydaje mi się, że wszystkie zebrałem prawie. Albo, znaczy wszystkie albo prawie wszystkie zebrałem. Do tego dziadka bym poleciał. Dobra, tych chyba nie zebrałem drzwi. Choć może. Bo tutaj chyba był powrót. Do miejsca, w którego tutaj przychodziłem z tej polanki. Z kwiatami. Wow, it's been a long time since they ran us out of here. Czyli to jest po prostu ich domek teraz. Tu i potem te przy dziadku drzwi. Home sweet home, thanks Tomba. No to była wcześniej skrzynka. Zajebisty w ogóle dom ma z basenem. To prawda bez łóżka, bez niczego innego, ale ma basen. Chyba że to były ścieki akurat, więc czyli średnio był basen, ale... O! Coś nowego. I came to get some flower tears. I need them to revive Charity Fountain. The problem is that I don't know how to get the flower tears. Tears from flowers. Ja wiem jak. Znaczy, nie wiem, ale domyślam się. No to lecimy dalej z Tombim ogrywaniem. Dalsze poczynania różowo-włosego kogoś. Nie wiem, kim on jest właściwie. Czy to jest jakiś jaskiniowiec? Na początku chciałem powiedzieć, ale właściwie tutaj nie ma nic związanego z jaskiniami, więc no nie do końca.
Więc nie wiem do końca, ale mniejsza. Mikrofon trochę bardziej na przodzie, żeby ładniej zbierał dźwięk. Play game. Tak. Nie pamiętam, co ja konkretnie chciałem zrobić. Tutaj. A, coś z tym chyba, jo? To weźmy inne grzybki sobie zbierzmy. Wolę śmianie się niż płacz. I przy okazji punkty zdobywam, które i tak mam zdobyć. Jak ten event brzmiał? Red i coś tam chyba. Red plus brew. I to chyba gdzieś tutaj będzie. Czy nie? Tutaj... A, to funga mam, dobra, do oddania. Jan's Lunchbox, to też wiem chyba, gdzie oddać mam. I teoretycznie mógłbym polecić oddać to właśnie. Ciekawe, że tutaj płaczą sobie, a ta się śmieje. O. Maybe I need the tears bottle everyone was talking about. Dwie skrzynki tu są te lepsze. Ej, żółty kwiat! Red plus blue równa się yellow, więc może tutaj mam to użyć. Coś. Ale jest inny kwiatek w każdym razie. To nie wiem, co ja mam tutaj zrobić konkretnego, poza tym, że znalazłem to.
Poza samym faktem to nie mam pojęcia, co mam zrobić. Ale jest inny kwiatek i na pewno o niego chodzi. Aaron i do... Nie Deep Jungle, tylko... Phoenix Mountain. To nie? Chyba będzie. Pierwszy raz na piesiu sobie jadę. A właściwie to lecę. Muszę od razu ten parasol na pewno wyłączyć. Dziękuję, piesiu. Parasolka off. Dobra, i lecimy. Nie wiem, jakim cudem on we mnie trafił, ale okej. I tu będzie to, nie? U góry. Zaraz. Właśnie tu u góry. No come on, chcę go trafić tylko. O. I tu powinien być to. I pewnie mu mam oddać te... Cosie. Ej, tam jest skrzynka w ogóle, widzę, niebieska. Tu u góry. O, jeszcze śmiech mam. Dobra. Tak, u niego mam oddać. Funga! What's a funga? Clear. Wyłączymy ten śmiech sobie i zaraz zobaczymy, co jest w jaskini. Zwykły mushroom. No. Funga. I co tam jest? Mola... Co? Molasses. Nie wiem, czym jest molasses. Może to będzie do zbierania tych łez. Ale nie wiem. Ale mam jakiś nowy item w każdym razie. Teraz tą skrzynkę bym chętnie zebrał sobie. On będzie mi wypluwać tylko na szczęście. A nie... Tak jak niektóre tutaj, że wyrzucają mnie mapę dalej. Okej. Fajny bug. Ciekawe, że nie mogę się tu złapać. No dobra, wejdźmy tam wyżej.
Ej, coś tu jest! Tu, koło skrzynki. To jest na pewno coś nowego, ale nie wiem, czym to jest. Sprawdźmy. I czym to jest? Flower seeds! Okej. A co jest z tym pąkiem? Czy po prostu jeszcze go nie mogę zebrać? Dobra, idziemy do kwiatkowego świata w takim razie. Chyba że tu się może coś zrespiło jeszcze. Albo będzie ten hide and seekowy tutaj. Ukryty. Bo jeszcze go nie znalazłem. We wszystkich przypadkach. Dlatego najlepiej było na piechotę wszędzie lecieć. Na jedną z tych misji. Właściwie to jest taka gra, w której trzeba często powracać do tych samych lokacji. Bo się coś zmieniło w nich. Coś mogło wlecieć nowego, tak jak teraz. To nasiono z jakiegoś powodu tu jest. Może jakimś cudem jeszcze nie mam itemu, żeby zebrać się łzy. Ale to by było dziwne, jakbym nie miał. W końcu mam misję na to. Więc wiem, gdzie je zdobyć, ale nie wiem, jak je zdobyć. O, tutaj był ten młody. Are you planning on leaving the forest? If so, you should go to the beach. A gdzie jest młody? Czy do tej drugiej wioski będę polecieć, tej ukrytej? Chciał. O, tu jest z jakiegoś powodu. I'd like to grow some flowers in the garden. Before the pigs came, the forest had plenty of flower seeds. Now all the flowers have withered away. I have a strange feeling that the evil pigs are not the only cause. Dobra, jedną misję przynajmniej będę miał wykonaną. Trochę się zbagował dźwięk. Flower seeds! Plant a flower garden. Maybe we'll never be able to see flower ever again. Co mam teraz zrobić? Podlać je czymś?
Może będę mógł znowu wody zbierać. Do tego wiaderka. Zobaczmy. Bo tam nadal woda leci. The mushroom forest has all kinds of tasty looking mushrooms. But I wouldn't... A, on rozmawia z tym, dobra. Myślałem, że no rozmowa się z jakiegoś powodu odpaliła. Ale jedna misja jest zrobiona, więc jej. Mówię, może teraz tą wodą będę musiał podlać stąd. Jak tak, no to drugą misję mam zrobioną, jej. Zawsze jedna mniej. Podobno nie trzeba robić wszystkich misji, żeby zakończyć grę, no ale chciałbym zrobić wszystkie. Tyle, ile się uda, najlepiej, ale no najlepiej było 100% całkowite. Nie wiem, czy jest jakieś osiągnięcie, czy coś za to, ale chciałbym zrobić je. Tutaj woda gdzieś spada, nie? O. Nie. Dobra, to na razie tego nie zrobię.